Witam Was w kolejnym testowaniu słodyczy. Dzisiaj testujemy czekoladę białą tej firmy. Zobaczymy, jak będzie smakować czekolada. Już patrzymy. Czekolada tak po otwarciu wygląda. Z takimi chrupkami. Próbujemy.
Teraz jeździ? A ręczny zaciągałeś sobie?
Chrupki bardzo dobre. Ta biała czekolada to nie jest taka biała, jak u nas w Polsce się je. To jest bardziej taka mleczna czekolada. Bo to nie ma takiego smaku jak nasze te białe czekolady. Czy nawet te niemieckie czekolady. Ale polecam Wam tę czekoladę. Nie jest zła, może być. Cześć, do zobaczenia.